Z tym, po tym, kiedy sprawdziłem z kilku źródeł, że coś się stało, opublikowałem wpis, a teraz kolejny wpis, zadaję publicznie pytania, co się wydarzyło, dlaczego nie zadziałała obrona przeciwlotnicza i przeciwrakietowa. Na razie nie słyszę odpowiedzi na te pytania. Minister Obrony Narodowej jest zobowiązany, żeby takich odpowiedzi udzielić. To państwo mnie pytaliście w tych sprawach, kiedy sam byłem ministrem obrony narodowej, a więc oczekuję, że będziecie pytać obecnego ministra obrony narodowej o to, co się wydarzyło. Ja przypomnę, że to ja odbudowałem system obrony przeciwlotniczej i przeciwrakietowej, który nie istniał. Warszawa nie była broniona, a więc doprowadziłem do tego, że mamy już na wyposażeniu Wojska Polskiego zarówno system Patriot, jak i system Narew, który wykorzystuje Brytyjczycy.